Interludium. W innym miejscu, o innym czasie, w domu pomiędzy. Mała dziewczynka, której narodzin byliśmy świadkami na początku gry, wykrada się ze swojego łóżeczka i podążając za kulą niebieskawego światła wychodzi do salonu domu. Możemy się zorientować, że salon ten jest tym samym, który widzieliśmy w pierwszej najdłuższej podróży. Salon domu pomiędzy światami, w którym przesiadywała Lady Alvane. Saga, bo tak ma na imię dziewczynka, podnosi z ziemi grzechotkę w kształcie symbolu równowagi, a niebieskie światło zamienia się w półprzezroczystą kobiecą figurę. Mówi ona, że wkrótce dziewczynka dorośnie i już dłużej nie będzie mogła jej zobaczyć. Określa Sagę jednocześnie swoją siostrą, ale i córką, która jest bardzo do niej podobna. Obiecuje, że choć ich więź z czasem osłabnie, to i tak zawsze będzie tuż przy niej, obserwując i chroniąc ją. Mówi, że na samym końcu połączą się w jedną całość, koło się zamknie, światy zostaną ponownie połączone, a równowaga przywrócona. Wkrótce żegna się, życząc Sadze, by równowaga była z nią, po czym znika. Rodzice dziewczynki, Magnus i Etta, zauważają ją. Etta mówi, że czuje czyjąś obecność w domu, jednak Magnus twierdzi, że to niemożliwe, by ktoś z zewnątrz się tu dostał. Po tej wymianie zdań rodzice odnoszą swoją córkę z powrotem do łóżeczka. Księga pierwsza. Dreamfall Chapters. Odrodzenie. Wszystkie twoje decyzje zostały zapisane dla księgi drugiej. Działania i decyzje, które podjąłeś w księdze pierwszej, już zmieniły bieg twojej podróży w istotny sposób. Te decyzje zostaną zapamiętane i zadecydują one, jak twoja podróż potoczy się w księdze drugiej. Oto podsumowanie kilku decyzji, które podjąłeś i konsekwencji, które mogą one mieć w przyszłości. Wybrałam podążanie nową ścieżką i znalezienie pracy niezwiązanej z moimi studiami. Twój wybór już zmienił bieg twojego życia i będzie miał na nie wpływ w przyszłości. Nie mogłem zostawić Arna Stonta losowi gorszemu niż śmierć. Przyspieszyłem jego podróż na pierwszą górę. Niech bogini zmiłuje się nad jego duszą i nad moją. To nie zostanie zapomniane. Wkrótce staniesz przed konsekwencjami swojego wyboru.
Pomimo jego zbrodnią przeciw swojemu ludowi oszczędziłem życie naczelnika. Jego kara dopadnie go wkrótce z rąk innych. Ten wybór zadecyduje o losie kogoś, kogo jeszcze masz spotkać i będzie miał wpływ na przyszłe relacje. Dopóki nie przypomnę sobie, co się stało przed moją śpiączką, nie będę w stanie iść dalej. Nie będzie to łatwe, ale postaram się sobie przypomnieć. Twoja decyzja wkrótce będzie miała konsekwencje. Reza nie chce przygód w swojej diecie. Kupiłam mu to samo, co zawsze na lunch. Zupę serową. Nuda, ale taki właśnie jest Reza. Ten kulinarny wybór będzie miał niespodziewane i możliwie daleko sięgające konsekwencje. Queenie spytała się mnie, czego szukam. Powiedziałam, że szukam znaczenia w swoim życiu. To jest dla mnie najważniejsze. Ta decyzja ukształtuje twoje serce i duszę w niespodziewany sposób. Nie mogłam pozwolić, żeby ten tchórz, pan London, pobił Barutiego. Musiałam się wtrącić, nawet jeśli przez to będę na celowniku Londona. Ta decyzja wkrótce wróci, by cię prześladować. Kiedy spotkałam Nelę i jej przyjaciółkę na zewnątrz kolektywu, postanowiłam sprawdzić, co się dzieje. Twój wybór wpłynie na twoją relację z Nelą. Nie byłam zbyt zadowolona z tego, jak Reza do mnie mówił, ale odpuściłam. Byłam zbyt zmęczona, by się kłócić. Chciałam tylko spokojnego wieczoru w domu. Ten wybór wpłynie na twoją relację z twoim chłopakiem.